Testowanie oprogramowania jest trochę jak gra komputerowa.
Lambert, Lambert, ty.
Porządny proces utrzymania jakości to Twój główny quest. No i na niego składają się questy poboczne, które prowadzą Cię do tego celu. Pisanie przypadków, wykonywanie testów czy tworzenie dokumentacji. Może się też trafić jakiś boss pod postacią prawie niemożliwego do odtworzenia buga. W międzyczasie awansujesz na kolejne poziomy i zdobywasz nowe umiejętności, takie jak testowanie API czy programowanie testów automatycznych. Podobnie jak w grach, możesz przyspieszyć rozwój skilli poprzez czytanie książek albo kursy lub konsultacje u bardziej doświadczonych osób. No to prawie jakbyś poszedł do NPC od konkretnego skilla.
Pokaż mi swoje towary.
Musisz też współpracować z innymi postaciami, bo odpowiednio dobrani towarzysze są naprawdę istotni.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
A, no i mamy też odpoczynek i jedzenie. Często w grach musisz na chwilę przystopować, aby wejść na kolejny level. Plus musisz też regularnie odnawiać pasek zdrowia czy kondycji poprzez odpowiednie mikstury. A jeśli chcesz więcej moich dziwnych porównań, to obserwuj ten profil.